Zwycięstwem pięć do zera zakończył się sobotni mecz K P Brzeg Dolny z Borem Oborniki Śląskie. Spotkanie nie należało do łatwych. Pierwsza połowa przyniosła bezbramkowy remis. Wielkie strzelanie rozpoczęło się dopiero w drugiej części spotkania. W sześćdziesiątej trzeciej minucie jako pierwszy piłkę do siatki gości skierował Tomasz Urban. Sześć minut później podanie Przemysława Stasiaka wykorzystał Marek Gacek. Wraz z upływem minut K P zwiększało przewagę nad piłkarzami z Obornik. W osiemdziesiątej drugiej minucie po indywidualnej akcji na listę strzelców wpisał się Maciej Pomiećko. Minutę przed zakończeniem meczu bramkarza przeciwników pokonał Jacek Szafrański. Z kolei w doliczonym czasie gry bramkę na pięć do zera zdobył Przemysław Stasiak.
Było to naprawdę dzisiaj trudne spotkanie. Raz, że przeciwnik do przerwy postawił trudne warunki, ale przede wszystkim była to walka sama, samych z sobą. No, czuć było dzisiaj, że chłopcy mają w nogach te mecze ostatnie pucharowe, szczególnie w, w tygodniu, gdzie w dziesięciu goniliśmy wynik. No na szczęście udało się strzelić bramkę na jeden zero i później poszła. Choć mówię tak, pierwsze czterdzieści pięć minut ta gra nie wyglądała dobrze. Przeciwnik miał również swoje sytuacje.
Trener Piotr Bolkowski zwraca także uwagę na dobrą postawę piłkarzy rezerwowych.
Cieszymy się ze zwycięstwa. Są to takie mecze, które nie do końca liczy się styl, liczy się wynik. Myślę, że dzisiaj dobrą robotę zrobili też zawodnicy rezerwowi, którzy po wejściu dali jeszcze dodatkowy impuls i dzięki nim tak wysokie zwycięstwo.
Trzy punkty w dwudziestej czwartej kolejce pozwoliły zachować status quo i utrzymać się w bliskiej odległości do lidera L Z S-u Stary Śleszów. Do zakończenia sezonu pozostało jeszcze pięć spotkań. Kolejny mecz zostanie rozegrany na wyjeździe. K P zmierzy się z drużyną Czarni Jelcz Laskowice.